Wysłuchajcie mnie teraz, dobra? Bo to jest ważne info. Zmieniamy trochę tutaj styl oceniania klipów. Filmiki będą dużo rzadziej z oceniania klipów, ale za to będzie kilka nagród. Zaraz wszystko powiem, kiedy dokładnie co będzie. Zacznijmy od tego, że co ocenianie klipów będzie trzech zwycięzców zamiast jednego. No i będziecie mieć aż miesiąc czasu na, wiecie, zrobienie najlepszego klipa i wysłanie go na moim Discordzie. Dodatkowo czas klipów zostaje wydłużony do 1,5 minuty z 1 minuty, żeby wasze klipy na pewno się mieściły. No i pewnie się zastanawiacie, kiedy będzie w takim razie kolejne ocenianie klipów. Zaraz wam powiem. Tylko chciałem was jeszcze zaprosić do opisu, do mojego drugiego nowego kanału, co na tym drugim kanale będzie się pojawiać. Będą tu urywki ze streamów, mniej montowane lub nawet nie montowane, ale jak na przykład sobie oglądamy jakiś filmik na YouTubie, jakieś reakcje i tak dalej, również może coś tam z Valoranta się popojawia, może z jakichś innych gier, więc wbijcie na ten nowy kanał, zasubujcie, bądźcie pierwszymi subskrybentami na tamtym kanale i kiedyś będziecie mogli się chwalić, że subowaliście ten kanał, zanim wbiłem 50 milionów subów. Więc zróbcie to, serio, zależy mi na tym po prostu, okej? Więc będę bardzo wdzięczny. Dobra, więc kiedy będzie kolejne ocenianie klipów? Ocenianie klipów będzie w ostatnim tygodniu każdego miesiąca, niekoniecznie w każdy wtorek, ale po prostu ostatni tydzień każdego miesiąca. Czyli teraz mamy końcówkę maja, jest ocenianie klipów, kolejne ocenianie klipów będzie pod koniec czerwca i tak dalej, i tak dalej. Więc chyba wszystko jasne, lecimy z ocenianiem klipów. Pierwszy klip jest od Kluska Maluszka i zobaczymy, co on tutaj pokazał. A, i jeszcze dzisiaj w ocenianiu klipów na filmiku nie pojawią się wszystkie, tylko będzie część tych klipów, żeby film był trochę krótszy, dlatego że po prostu chcę przy okazji przetestować jedną rzecz, jeżeli chodzi o algorytm YouTube'a, ale to wiecie, czasami trzeba trochę potestować i pokombinować, żeby gdzieś ten kanał się rozwijał i żeby filmiki były po prostu coraz lepsze. Dobra, skupmy się na klipie od Kluska Maluszka. Gra Rejską, wiem, że on Rejską potrafi naprawdę dobrze zagrać, więc jestem ciekawy, co on tutaj zrobi. No jest pierwszy frag z małymi problemami, ale się udało, okej. No, brakuje mi tu snaczeli Nejda, dobra, lecą snaczele, ładne snaczele. Ult użyty za późno, wydaje mi się, że ulta powinien użyć trochę wcześniej, bo on się trochę długo wyciąga. No i mamy 3K, no i tutaj, kurde, chcę powiedzieć, że no taki średni klip, szczerze. W sensie uważam, że Klusek, ty potrafisz lepiej zagrać też, brakowało mi jakiegoś Nejda Bombota może w side, żeby lepiej i łatwiej zająć ten side. Więc dam po prostu takie 6 na 10. Kolejny klip jest od Hippo Sweet i Hippo Sweet jest no zarąbistym mainem Yoru i czy to jest przykład tego, jak powinno się grać Yoru?
Pierwszy. I rzucasz swojego.
Trochę za bardzo się ofleszował tym pierwszym flashem.
Daj swojego.
Bardzo podobną akcję już kiedyś rzucał Hippo Sweet.
Dajcie, dajcie moje, dajcie moje.
Bardzo podobną akcję, w tym samym miejscu mam wrażenie, że to nawet było. No bardzo ładny ace'ik, tutaj trzeba po prostu tylko tyle powiedzieć, ace'ik był po prostu świetny. No ładne zagranie, ten flash ci jeden nie siadł, ale ładny, szybki ace'ik na tym Yoru, dam ci ósemkę. I pod Bonarinto Silverek 3, zobaczymy, co on tutaj pokaże. Clove, jest, kurde, let's go, mamy Clove. Zawsze fajnie jest zobaczyć, w ogóle klasik tylko. To jest szybka giera? To jest chyba szybka giera, obstawiam, bo wszyscy macie pistoleta, jest wynik 2 do 2. Dobra, przewiniemy sobie do tego, aż się coś tutaj stanie. No sytuacja 2 versus 5, więc trochę ciężko, ale najsik jest frag. Leci reloadzik trochę niepotrzebny, mam wrażenie, że tak szybko. Chociaż udało ci się, no małe problemy, ten Bridge ma chyba większe problemy niż ty, z czego ty byłeś ustanowany, nie on, więc chłop po prostu spierdzielił. Okej, okej, ładnie. Ja bym potem szybko tego ghosta z ziemi, co tam było.
Ale ci się udało, ładnie zagrałeś, kurde, ładny ejsik, no muszę pochwalić, powiedzieć, żebym doczekał do końca defa. Czy to będzie def na 001? Nie, czy to będzie def na 001? Nie gadajcie! 009, dobra, myślałem, że na 001 już będzie. Nie, ładny ace, ładnie zagrałeś, kurde, mocna dziewiątka. Foxygor, Brązik 2, zobaczmy, co on tutaj potrafi. Mamy Neonkę tym razem, no jestem ciekawy tych buffów Neonki, bo jak nie wiecie, Neon ma dostać buffa niedługo w nowym akcie, więc jestem giga ciekawy, co takiego zrobią. Coś ze slajdami mają zmienić, możliwe, że będą na przykład dwa slajdy. Bo może, że bardziej będziemy się slajdować, nie wiem, no coś, oj, problemy, ale się udało na szczęście. No tutaj taki trochę mój aim <laughs> z tego Guardiana, ja z Guardiana <laughs> podobnie czasami strzelam. Ale nie, no są trzy fragi, tutaj widzę, że no czego mi to brakuje, może jakichś stunów, może czegoś. Chociaż movemencik jakiś tam trochę masz, mogę sobie jakiegoś walla dać w side. No tutaj brakuje mi używania umiejętności. Brakuje mi używania umiejętności tutaj, ziomek, zbyt mało umiejętności, no w ogóle nie używasz umiejętności. To będzie runda bez umiejętności wygrana. No to jest runda bez umiejętności wygrana. Ładny ejsik, nie? Ale no umiejętności w ogóle nie używasz. Więc to jest na pewno do poprawy, ale dam ci siódemkę. Silver 3, Turkish Aim, słuchajcie, zobaczymy. No mamy pierwszego fraga. Oj, tutaj... Oj, panicznie strzelasz trochę, odnoszę wrażenie. Może stresik tutaj za bardzo wszedł. Oj, problemy, ogromne problemy ze strzelaniem. Ammo brak, masz łącznie 20 ammo w Vandalu. Nie wiem, czy nie lepiej jakąś inną broń podnieść, chociaż ładnie wyczaiłeś tę Reynę. Dobra, użycie kos jest świetne. Oj, dobra, to było piękne, to było bardzo ładne. To było bardzo ładne, Kej użył ulta. Dobra decyzja z jego strony. Chociaż, kurde, wiecie co mnie dziwi? Brak informacji przeciwnej drużyny. Spójrzcie na to. Walił się tu Spike, na pewno wiedzieli, że Spike się wywalił. Dziwne, że oni w ogóle tego Spike'a nie pilnują. To jest giga dziwne. Strasznie dziwnie zagrali enemy, ty bardzo ładnie zagrałeś, ale enemy totalnie skwasiło tę rundę imo, ale ty to wykorzystałeś na swoją korzyść, nie? Dostaniesz 9. I pod ząbka Ascendant 1 i tutaj możemy zobaczyć, słuchajcie, line-upy na Killjoy, oj, tak, tak, tak. No, kurde, będę musiał sobie pomału wybrać nowego agenta, ponieważ w nowym akcie, jak będzie Hard Reset Rank, to planuję zrobić jednym agentem do Ascendanta i potem innym agentem do Immortala, więc planuję zrobić takie dwie serie w kolejnym akcie. Bo Clove, no mam jeszcze miesiąc czasu, żeby być Immortala na Clove, może się uda, może nie. A, ładny strzał. Poprawny klip, tu się dużo nie zadziałało, ładny, poprawny klip po prostu. Nie wiem, dam ci 7, bo ładnie strzelasz. Blue One Me, Silver 3, lecimy, zobaczymy. No KAY/O, czy nam pokaże, jak się gra KAY/O w tym Valorancie? O! Okej, chcę powiedzieć, że ładnie zagrałeś z ISO, ale. Rzucenie w ten sposób nie daje strasznie niebezpieczne. Patrz, tutaj na tej części mapy są, wiesz, dziury, nie? W sensie dziury w ścianie. Rzucaj przez to, naucz się jakiegoś line-upa, uwierz mi. Bo tutaj mogłeś... O Boże, ta się nie ogarnia, co się dzieje. Oj, no dobra, nie, serio, bo ładny pomysł, nie? Ale patrz, mogłeś tutaj, jakby ta Jett umiała strzelać, To byś umarł. Byś umarł, tylko ta Jett nie umie strzelać. I strzelaj przez to rzucaj. To naprawdę mocny tip, bo zabiłeś, spoko zagrałeś, ale do poprawy, do poprawy. Dam ci 6. I pod Frexiego Ascendancik 2, Deadlock, o Boże, to jest Deadlock main, nie? Deadlock najbardziej niedoceniona postać, question mark. Okej, jest pierwszy frag. Ej, nie, Deadlock to jest chyba najbardziej niedoceniona postać w Valorancie, bądźmy szczerzy.
One pushed elbow, bro. One pushed elbow.
Jakby Deadlock, okej, Deadlock potrafi być mocno w dobrych rękach, no Frex jest tego przykładem, on zna line-upy, wszystko na te ściany i tak dalej. Ładne 4K, nie, Frexy zna w ogóle line-upy nawet na ultę, on jest niepoważny. No ładnie, dam 8 mocne. Mr. Pikachu Brązik 3, słuchajcie, zobaczymy, co Mr. Pikachu pokaże. Mamy tutaj Phoenixa na Breezie, no ściany, wszystko poleciało, to jest moment, kiedy musicie puszować. Nie rozumiem ściany Harbora. Przepraszam bardzo, co to jest? Co to jest? Ja się pytam, nie? Czemu on sobie to nie rzucił na planta? Nie rozumiem tego orba, nie rozumiem tego smoka. Nie, dobra, serio. Co autor miał na myśli? Bo chyba <laughs> nic nie miał na myśli. Aż się poplułem. <laughs> Nie, dobra, tutaj Harbor. Dobra, skupmy się na Phoenixie, nie na Harborze. Okej, 1 versus 5 sytuacja, z czego oni mają Areson, wy macie Eko. Czy ty ugrasz 1 versus 5 tylko i wyłącznie z Ghostem? Ty sobie jaja ze mnie robisz. Nie no, nie ma szans, że ty to wygrasz. Nie ma szans, że oni tak to spierdzielą. Nie gadaj, że oni aż tak to zepsują.
One enemy remaining.
<laughs> Oni aż tak to zepsuli, co jest? Dobra, nie. Daję ci dychę, bo wyklaczowałeś 1 versus 5, mając tylko Ghosta, kiedy oni grali fulla. To jest klip, który zasługuje dla dychę bezapelacyjnie. Jorson, platynka 1, podobno szybkie fragi na Reynie. Oj, oj, tutaj widzę wysoki sens, chociaż ty sobie na tym sensie ładnie dajesz radę. Nie, ładnego masz aima, podoba mi się twój aim.
Enemy.
O Jezus! Nie no, ładnie, ładnie, zarąbiście strzelasz. No tu nie mam nic do powiedzenia, zarąbiście strzelasz, stary, 9 na 10. I pod Koteła, diamencik 1, zobaczymy, co on tutaj potrafi. To nie moja myszka, jak coś tego myszka, bo widocznie sobie nagrał klipa swojego tak podwójnie, bo pewnie klipował czymś innym, może nie wiedział, jak pobrać. Denerwuje mnie tam. Dobra, połączę twoją myszkę z moją. Przynajmniej nie będzie sam... Czekajcie, o. Nie, dobra, dajmy w ten sposób. O, przynajmniej są teraz dwie myszki na ekranie. <laughs> Dobra, skupmy się na klipie, bo jednak to jest sytuacja już 1 versus 4 w tym momencie. Jak to ugrasz, to to będzie naprawdę ładne. Dobra, widać... No, sprawdzasz pozycję, to jest na pewno na plus. Starasz się tutaj kombinować, myśleć. Tutaj muszę naprawdę ci pogratulować. Okej, oj, ten daszyk taki trochę, ale wyszedł, jest okej. Masz jeszcze dwa smoki, masz jeszcze, nie, dobra, updraft ci się totalnie nie przyda. O, ładny strzał. Pięknie, Dame!
Nie no, zdaszowałeś się w tą Sage. Te dasze to bardzo ryzykowne są. Ale ładny ace, ładnie strzelasz. Nie, dobra, 1 versus 5. Dobra, na dychę zasługujesz, bo ładnie strzelasz, dasze trochę takie dziwne, ale no jednak wygrałeś 1 versus 5 do swojej drużyny. Naprawdę kozak, stary. I Potoniksa Platynka 2 i tutaj mamy znowu sytuację, kiedy on gra klasikiem, a przeciwna drużyna gra fulla, tylko tym razem udało mu się podnieść inną broń. Więc jestem bardzo ciekawy. Oj, tutaj, ej, ładnie w sumie ta Sage troszkę zbejtował, obrócił się dobrze, wyszło fajnie, masz, chłop z Wandalem zraszował! Nie, najgłupszy sposób, jak stracić Wandala, dzień dobry. Top 10 najgłupszych sposobów, jak stracić Wandala. Okej, jest i 3K, jest i 4K, jest i ejsik, ładny ace, nie, stary, pięknie, to jest znowu klip na dychę, podobał mi się. I pod Gryfona Goldzik 3, słuchajcie, o, wyciszę ten klip, bo tam słychać za bardzo mikrofon i nie ma co. Po prostu tak będzie chyba najlepiej to obejrzeć. No, jestem ciekawy, co tutaj się ciekawego stanie z twojej strony. Muszę spróbować kiedyś pograć na lewej ręce. Kurde, nie wiem, jak się gra na lewej ręce w Valorancie. Dawno nie grałem. Może na lewej ręce wbiję Immortala? <laughs> To jest pytanie. No nie wiem, no dobra, zobaczymy, co Gryfon potrafi na Clove, na moim mainie. Let's go. O, zobaczymy. Dobra. Ładnie, wyczekana osóbka, pięknie, o widzę, o Boże! Mi też się to czasami odpala przypadkiem. <laughs> Okej, daj, 3K, 3K. Nie no, ładne, poprawne 3K. Tutaj chyba nic więcej do dodania nie mam, ani rady, ani nic, po prostu poprawna gra. Może smoki warto użyć następnym razem. Widzę, że smoki w ogóle nie zostały użyte przez ciebie, bo nie ma na żółto, że się zregenerowały. Dobra, więc wiem, co do poprawy. Smoki używaj do swojej drużyny, nie? I będzie lepiej. Tam takie 6 po prostu. I pod Jerzyku Silver 2 lecimy. Zobaczmy, co tutaj pokażę. Oj, małe problemy, ale zabiłeś dwóch naraz! Clove się jeszcze rezuje. O Jezus, nie, jak ty to zabijasz? Nie, Jerzyku, przepraszam cię bardzo, ale powiedz mi szczerze, jak ty zabijasz? Celownik masz obok nich, a nagle zabijasz dwóch. Ja nie wiem, jak ty to robisz. Ja bym dostał w ciry i bym jeszcze zginął za zero i bym jeszcze się zdenerwował i bym jeszcze zaczął krzyczeć. Nie no, stary, naucz mnie swojej techniki strzelania. Naucz mnie. Oj, szkoda, że nie ma 6K, bo Clove umarło. Ale no, kurde, naucz mnie proszę tej techniki. Dam ci 8. <laughs> Klip od kartoflana Ironic 3. No klipy od Ironów 3 zawsze są ciekawe, bo albo można super pochwalić i powiedzieć totalnie zasługujesz na Irona, albo można powiedzieć słuchaj, zrób to, to, to i to lepiej i potem będziecie jak Kataro, który miał niską rangę, a już do Golda wszedł, nie? Bo gdzieś tam słuchał się moich rad. Bardzo się cieszę. Dobra, nie, ładnie, ładne zagranie. Chociaż no, odpal sobie, kurde, double tapa.
Nie, dobra, minus za brak odpalenia double tapa na ISO. Jak grasz ISO, odpalaj double tapa, bo zawsze masz shielda. I to jest giga potrzebne na ISO. Tutaj już zawsze ten jeden strzał jest lepiej, nie? Dalej brak odpalonego double tapa z twojej strony. Dalej brak odpalonego double tapa, już się meczyk skończył. Więc ładnie strzelasz, ładnie strzelasz, ładnie kombinujesz, ładnie sprawdzasz pozycję, ale odpalaj double tapa, żeby mieć shielda po fragu. To jest moja rada, nie? Więc dam ci 7. I pod szara Iron 3, słuchajcie, mamy Clove, no uwielbiam oglądać Clove, no taki smok bardziej na przejście do prawej strony, czy to dobre, czy złe, być może dobre. Wyszło, wyszło. Gdzieś ta ściana Neon jeszcze wleciała, brakuje mi smoka na daleko na schody jedynie, to jest coś, co by się przydało, bo jednak to jest częsta pozycja wchodząc na Lotusie i bądźmy szczerzy, raczej jest to potrzebna pozycja do zasmokowania. No ale może coś, o teraz moja myszka tam była, sorry. No 3K ładne ostatecznie, masz jeszcze dwa smoły do użycia, dobrze byłoby z twojej strony użyć te smoki. Brakuje mi ich bardzo tutaj, jako Clove main. Brakuje mi tu smoków. O, ucieczka na ulcie. Ja bym oczywiście już dostał skana, ale to ja. <laughs> Ja zawsze dostaję skana, mi jest ciężko zabić na ulcie Clove. Nie no, ładny ace, ale smoki, smoki, kurczę, no. Smoki, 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 jesteś kontrolerem, ale ładny ace, dam ci 9. Sasaki P3, słuchajcie, zobaczymy.
Nie gramy w Valorant.
No, jest ładny frag od Sasaki na Sage'ówie jeszcze, let's go. Dobra, 2 versus 4. No to jest sytuacja, gdzie dobrze byłoby wam wygrać, bo macie dopiero jedną rundę, a przeciwnicy mają już 3.
Mam ochotę tam wejść i spytać, ej, siema, grasz w Valo?
A chyba że to jest, a nie, to jest Swift Play, dobra, Boże, muszę zwracać na to uwagę, że to jest Swift Play i po prostu to jest runda pistoletowa na Swift Playu. Ja o tym zapominam całkowicie za każdym razem, w końcu się tego nauczę. Ładne, ładne pozycjonowanie się i naprawdę ładne fragi, nie?
Wyłącz.
Nie, dobra, Sasaki, ja pierdzielę, ty, dobra, Sasaki, nie, dobra, 10, 10, piękne. Plamer, Ascendancik, Boże, Breachmain, nasz piękny, cudowny Breachmain. Nie, Plamer jest świetny, więc jestem ciekawy, czy będzie tak samo świetny w tym klipie. Na razie są małe problemy, ale może się uda. Oj, ładne zbejtowanie w sumie, wiesz, że ktoś jest z drzwi? Tak. Oj, ładnie, ej, to jest ekorunda, przypomnę dla was. A chłop z klasika robi, co ty z klasika robisz? Ty jesteś poważny? To jest ekorunda dla was, chłopie! A ty z klasika, no nie udało się. Co? Dobra, też dostajesz dychę, wow, pięknie! 111p, słuchajcie, Platynka, zobaczymy. 9-11 wynik, no to jest runda, którą musicie tutaj wygrać. Jakiś smoke może, żeby sobie zająć, żeby posiedzieć w smoku, żeby coś zrobić tutaj grubego. No i bardzo dobra decyzja z twojej strony, to była Vandal podniesiony i mając te numerki warto wycofać. No, masz numerki, masz numerki, bym siedział w tym smoku, no bo oni powinni się ciebie spodziewać i powinni cię zabić, ale ty ich zabijasz?
Dobra, ja już nie wiem, co na tych rankedach się dzieje. <laughs> Nie, wam powiem, naprawdę, te rankedy są czasami tak dziwne, bo oni powinni totalnie się w tym smoku zabić, ale dobra, no 4K zrobiłeś, ostatni cię zabił niestety. No moim zdaniem powinieneś troszeczkę tam wycofać, numerki tak zwane mieliście, kurde, dam po prostu takie bardzo mocne 7. Hipotiziego, brązik 2, bardzo fajna pozycja z twojej strony, chociaż widzę, że tu nikogo nie ma, więc ty również wycofujesz i bardzo dobry timing łapiesz zresztą. Pięknie, cudownie, wspaniale. Oj, ten, o jakie lagi, coś się dzieje. Lagi zostały tutaj. No dobra, oj, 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 no i fulcie ISO. Dobra, no musisz pokazać potęgę i dominację, nie? Pokaż potęgę i dominację. O Boże święty, dobra, ISO się okazał gorszy. ISO się okazał gorszy. No problemy tutaj grube były przy fragowaniu, ale no ISO bardziej spartaczył sprawę, więc dobrze dla ciebie. No i co to będzie, co to będzie? Czy się uda? Tepek, bardzo ryzykowny moim zdaniem. Masz dwa smoki. Czemu smoków nie używasz? Smoki używaj. To jest kolejna, kolejna właśnie sytuacja, grasz kontrolerem i nie używasz smoków. Na pakę sobie użyj smoka, na CT, na heaven. Jejku, brakuje mi tych smoków. Tak samo można było rzucić smoka, tepnąć się do tego smoka. Udało ci się wygrać, gratuluję 5K. Fajne, ale brak używania umiejętności to jest kolejna rzecz. No, zacznijcie to robić Valorant, że tak to ujmę. No, zacznijcie to robić Valorant wreszcie. Błagam was. Ale dobrze, to postrzelałeś w sumie, nie? Ale dam ci takie za ten brak używania umiejętności po prostu 7. Nawisil Sharpo, platynka 3, słuchajcie. I za chwilkę wyłonimy sobie zwycięzcę oceniania tego klipów. Piękny frag zresztą tutaj wleciał. Pamiętajcie, że od teraz macie aż miesiąc na wysłanie klipów, więc nie musicie się śpieszyć. Po prostu wyślijcie najlepszy klip, jaki macie. I oczywiście na Discordzie też będę ogłaszać, kiedy się skończy wysyłanie klipów, więc to też nie jest tak, ale no myślę, że fajnie, jak będzie więcej zwycięzców. No ładny ace, no Swiftplay wygrany tako, piękny ace'ik, no poprawny piękny ace'ik, <laughs> znowu dam dychę. Dobra, czas wyłonić zwycięzców. Zwycięzcę, przepraszam, zwycięzców to za miesiąc. <laughs> Słuchajcie, wygrywa Mr. Pikachu. No nie wiem, giga mi się spodobało to, że po prostu to jest giga ważna runda. Nie wiem, ten klip mnie urzekł, nie? Jak wygrałeś 1 vs 5 mając tylko Ghosta na Phoenixie. Po prostu wygrywasz, gratuluję. Wpadajcie na drugi kanał, zasubujcie go, bądźcie pierwszymi subskrybentami, a w kolejnym ocenianiu klipów widzimy się za miesiąc i może to będzie najdłuższe ocenianie klipów w historii. Zobaczymy, ile tych klipów wyślecie, bo myślę, że będę chciał wszystkie pokazywać, więc do zobaczenia.